Witam Państwa bardzo serdecznie w miejscu szczególnym, u stóp pomnika upamiętniającego ofiary nieludzkiego terroru.
Spotykamy się dziś przy pomniku, symbolicznym grobie Polaków wywiezionych przez Sowietów na wschód, żeby w rocznicę napaści Związku Sowieckiego na Polskę pochylić z szacunkiem głowy przed poległymi i zamęczonymi na nieludzkiej ziemi. Dopiero od dwudziestu pięciu lat można głośno przypominać, że tragedią polskiego września był faktyczny czwarty rozbiór Polski. siedemdziesiąt pięć lat temu Niemcy i Rosjanie znów podzielili między siebie nasz kraj. Tym razem wyjątkowo krwawo. Kiedy polska armia toczyła nierówną walkę z hitlerowcami, siedemnastego września oddziały Armii Czerwonej, wypełniając pakt Ribbentrop-Mołotow, zajęły wschodnie kresy Rzeczpospolitej. Nowa władza zgotowała naszym obywatelom tragiczny los. Polaków zaczęto systematycznie usuwać z zajętych terenów. Wielu zabito w stalinowskich czystkach, zamęczono na niesławnej Łubiance. Inni trafili do łagrów, skazani na powolną śmierć w groźnych katowniach.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Polećmy miłosiernemu Bogu wszystkich naszych rodaków, którzy na różnych frontach wojen, powstaniach i obozach, na dalekiej Syberii, Katyniu, Miednoje, oddali życie w obronie ojczyzny, a często także walczyli w obronie innych narodów. Prośmy, aby Bóg zechciał przyjąć ich ofiarę razem ze zbawczą ofiarą swojego umiłowanego Syna. Zapłać, że jesteście tutaj w tym szczególnym dniu, aby uczcić tych, którzy zapłacili najwyższą cenę.